Środa, dwudziesty pierwszy tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan apostoł zwraca uwagę na to, że pracował, że pracowali jego współpracownicy, no i zachęca ludzi do tego, żeby po prostu pracowali. Gdy byliśmy u was, nakazywaliśmy wam tak: kto nie chce pracować, niech też nie je. Kto nie chce pracować, niech też nie je. Nie, że kto nie może, kto jest chory, ale kto nie chce, że może być tak, że człowiekowi się nie chce pracować. Wiemy z Biblii, że praca była już jakoś związana z człowiekiem jeszcze przed grzechem pierworodnym, więc trudno nazwać pracę jako karę za grzechy. Natomiast jeśli Paweł mówi nie chce pracować, niech też nie je, to mówi jest sposób na to, żeby ludzie pracowali, nie dać im jedzenia. Jak ci nie dadzą jedzenia, będziesz głodny. Jak będziesz głodny, będziesz chciał przeżyć. Jak będziesz chciał przeżyć, to się weźmiesz do roboty, żeby nie umrzeć z głodu. I to jest bardzo, można powiedzieć, prosty sposób na to, żeby człowiek się wziął do roboty. Że jak człowiekowi dasz chleb, jak człowiekowi poukładasz różnego rodzaju warunki, to być może on nigdy, nigdy w życiu się do pracy nie weźmie. I wiadomo, że dzisiaj się psychologia rozwinęła, znamy też różnego rodzaju choroby, które związane są z tym, że człowiek nie może podjąć pracę, ale kto wie, czy tak jak w przypadku alkoholizmu nie stwarzamy nieraz komfortu picia, ktoś sobie mieszka, ma bliskich, oni mu wiele rzeczy wybaczają, czy tak w przypadku pracy nie, nie stwarzamy ludziom komfortu po prostu nie pracy, komfortu uzależnienia od, od niepracowania, że dając mu jedzenie, bo, no bo sumienie człowieka ruszy, dając mu picie, dając mu jakieś warunki, żeby, żeby on człowiek po prostu przeżył, czy my tak naprawdę nie, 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 nie przyczyniamy się do tego, że on nigdy z tej choroby, czy nigdy z tego dramatu nie wyjdzie. Warto wrócić do tych słów świętego Pawła, bo być może one są też jakimś jednym ze sposobów walki z tymi, którym się pracować nie chce. Psalm sto dwudziesty ósmy mówi jeszcze o innej rzeczy, że szczęśliwy człowiek, który służy Panu i chodzi jego drogami, będziesz spożywał owoc pracy rąk swoich. Że nie tylko trzeba pracować, żeby spożywać owoc pracy rąk swoich, ale też trzeba służyć Panu Bogu. Że jest jakieś związane, jest jakieś przekonanie, że to nie chodzi o jakąkolwiek pracę. Tu chodzi o taką pracę, która jest Bożą pracą, która nie jest pracą przeciwko Panu Bogu. Bo wiadomo, że człowiek może również robić takie rzeczy, które niszczą ludzi, robić takie rzeczy, które nie są Boże. Stąd naprawdę warto sobie też zadać pytanie, czy te pieniądze, które mamy, czy tą pracę, którą wykonywujemy, czy ona nie jest krzywdą drugiego człowieka, czy ona w jakimś sensie nie jest przeciwko drugiemu człowiekowi, albo nie jest przeciwko Panu Bogu.
Ewangelia według świętego Mateusza zwraca uwagę jeszcze na jedną rzecz, że można być superobłudnikiem, to znaczy yy, można być faryzeuszem, który zewnętrznie wydaje się w porządku, mówi wspaniałe rzeczy, ale tak naprawdę wewnątrz jest yy, grobem, grobem po prostu, który był pobielanym. Nie? Jest bardzo mocny atak Jezusa na faryzeuszów, pokazujący, że, że czasem trzeba mocno powiedzieć do ludzi, ale ta Ewangelia pokazuje nam, że może być też tak, że nieraz są ludzie, co mówią dużo o pracy, nieraz są ludzie, którzy dużo mówią o pomaganiu, a w ogóle nie pracują czy nie pomagają, że nieraz są ludzie, którzy dużo mówią o Panu Bogu, a tak naprawdę blisko Pana Boga nie są. Jest to bardzo mocne ostrzeżenie, że praca też polega na tym, żeby nie być hipokrytą, że praca nie polega na tym, że ja wykonuję to, co, jakie mam zalecenia, czy do czego zostałem powołany, ale praca to przede wszystkim też praca nad sobą. Praca nad sobą, żebyśmy, żebyśmy żyli w to, co tym, co, w co naprawdę wierzymy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.